Dzisiaj zapraszam do zrobienia gnojówki, która będzie preparatem dla naszych roślin, warzyw, przeciwgrzybicznym i przeciw różnym chorobom, które je atakują. Chodźcie. Mamy tutaj taką beczkę, dużą beczkę, postawioną w rogu warzywniaka, po to, żeby była blisko, do której nalewamy wody i wrzucamy cudowne łupiny z cebuli i czosnku. Wrzuciłam również w tym roku mniszek lekarski, który zrywam na działce, oraz pokrzywę. Pokrzywa, cebula i czosnek są podstawą tej mieszaniny. No, nie polecam zbytnio się tu nad tym nachylać, ponieważ im dłużej to stoi, tym bardziej zapach jest intensywny i dosyć mocno śmierdzi. Ja to otworzyłam po to, żeby przez najbliższych kilka dni, kiedy zapowiadają deszcze, dolało się jeszcze więcej wody. Zbieramy pokrzywę. Pokrzywy oczywiście trzeba nazbierać sobie dosyć dużo. Taka gnojowica jest czymś bardzo wzmacniającym nasze wszystkie warzywa, które uprawiamy. E, to trochę tak, jakbyśmy sobie parzyli herbatę z pokrzywy, e, która ma mnóstwo witamin i cennych związków potrzebnych dla naszego zdrowia, e, również oczyszczających, wzmacniających. I dokładnie to samo dzieje się z warzywami, które uprawiamy, kiedy podlewamy je tym właśnie, um, tym takim wywarem z pokrzywy. Na zimno. Polecam wszystkim bardzo gorąco to, ponieważ w zeszłym roku, kiedy nie miałam możliwości, ponieważ miałam malutkiego dzidziusia, dopiero świeżo po urodzeniu, nie robiłam niestety właśnie tej gnojówki. Nie miałam czasu na to. I niestety wtedy przyszła choroba i dopadła ziemniaki, i dopadła pomidory, i w końcu dopadła jogurki i generalnie połowę rzeczy, które w zeszłym roku uprawiałam, po prostu w pewnym momencie się zniszczyły. No niestety smutno było, ale już nic nie dało się z tym zrobić. Trzeba było po prostu wszystko zebrać i wyrzucić. Ale dwa i trzy lata temu rzeczywiście mniej więcej tak co cztery dni to podlewanie gnojówką dało bardzo wielkie owoce i zbiory.
Polecam też zrobić sobie w ten sposób, że um, jeśli ktoś ma oczywiście uprawy warzyw koło domu, gdzie może tam być codziennie, to żeby sobie robić w ten sposób, że codziennie podleje się inny zakątek, inną część. Żeby nie robić sobie tak, że co cztery dni trzeba poświęcić na to dużo czasu, tylko codziennie po prostu jakiś fragment. Zobaczcie, ja na przykład sobie w tym roku podzieliłam tak. Tutaj mamy rzodkiewkę, tu będą jeszcze inne rzeczy, które wzejdą dopiero później. Tu cebula, a cała ta agrotkanina to będzie sałata, kapusty, różne odmiany sałat i ogórki. Jeszcze tam jest jarmuż i brukselka, które czekam na nasiona. Właśnie pięknie się tu zaczynają rozwijać kwiaty i będą, e, będę zbierać nasiona po to, żeby znowu wysiać kolejne pyszności. Gnojówka z pokrzywy jest, pobudza bardzo silnie wzrost i rozwój mikroorganizmów w glebie i w ogóle wszystko, co się w niej znajduje, do życia. Chcę Wam też polecić żywokost. Jeżeli macie gdzieś w swojej okolicy żywokost, to również można go dodawać do tej gnojowicy, pokrzywicy, jak zwał, tak zwał. Niektórzy ogrodnicy ekologiczni twierdzą, że gnojówka z żywokostu jest nawet jeszcze silniejsza niż ta z pokrzywy. Idziemy więc poszukać. Rośnie on w zacienionych miejscach. Idziemy więc do mojego prywatnego lasku. Jest pokrzywa. Są inne zioła, ale my szukamy. O, już widzę. Jest podagrycznik. Jest dzika marchew. I jest znaleziony. Zerwiemy co nieco i wrzucimy do naszej gnojowicy. Niektórzy twierdzą, że również takie mm, znalezione zioła można, czy pokrzywy, czy żywokost, można jeszcze przed wrzuceniem do tej gnojówki pokroić. Ja natomiast nie kroję, ale za to zostawiam dłużej. Niekoniecznie dwa tygodnie według standardowego przepisu. Moja gnojówka chce, żeby była dużo mocniejsza i zostawiam te wszystkie rośliny w niej, w tej beczce, mniej więcej właśnie na trzy miesiące. Cały czas przez trzy miesiące się robi i z tego korzystam. Po trzech miesiącach wyłowimy, odcedzimy i wsadzimy kolejne.
Pokrzywa. Piękny czas. Podagrycznik. Można go normalnie jeść, kroić do sałatki. Właśnie wczoraj mi pokazała Edytka, że tutaj jak się go zerwie, to on jest w kształcie trójkąta. Nie wiem, czy to widać. Nie widać, coś mi ostrość nie... Trójkącik ma. I tutaj taki rowek. Taki rowek tu w środku. I tutaj trzy razy trzy liście. Jeszcze ma taką kozią stópkę. Zaraz może wyrwiemy z tą kozią stópką. Nie da się. Ach, urywa mi się. Urywa mi się. O, jest. Widać co nieco. Jedną ręką ciężko. O, takie coś. Hmm? Coś mi nie chce złapać ostrości. No, podagrycznik, żywokost. Są różne odmiany jego oczywiście. Dzika marchew też można zrywać i jeść do sałatek. Podano do stołu. Sałatka w lesie. Żywokost uruchamia potas z gleby. Z korzenia żywokostu można również przygotować sobie na przykład wczesną wiosną maść na stłuczenia, urazy czy złamania. Idziemy wrzucić z powrotem do naszej beczki zebrany żywokost. Patrzcie, ile cudownych, przepięknych mniszków lekarskich. To nie jest mlecz, to jest mniszek lekarski. Z mniszka w tym roku będę robić maści, kremy. Oczywiście tradycyjny syrop z mniszka. No i suszyć na herbatkę. Mniszek lekarski cały czas, póki jest, póki są liście, można je codziennie kroić do sałatek, tylko nie przesadzić z ilością. No lub co kilka dni.
Mniszek lekarski jest też świetny na leczenie cukrzycy. Można zrezerwać i żuć jak najdłużej w buzi łodygę mniszka lekarskiego. W tym roku przy ziemniakach zrobiłam eksperyment. Mianowicie wysiałam siemię lniane, ponieważ wyczytałam, że len właśnie świetnie pomaga rosnąć ziemniakom. Tutaj w międzyrzędach, jak widać, takie właśnie drobniutkie zielone, to już jest właśnie siemię lniane, będą piękne niebieskie kwiaty przy białych kwiatach ziemniaków. Oraz jeszcze gdzieniegdzie wsadziłam nasturcję. Jak urośnie i będzie kolorowo, to nagram filmik. E, oraz w międzyrzędach również co mniej więcej dwa metry posadziłam kukurydzę cukrową, ponieważ ona też przez system korzeniowy bardzo pomaga rosnąć ziemniakom i na odwrót. Jeszcze kilka słów o czosnku i cebuli. E, mianowicie takie jakieś kupione, naturalne preparaty grzybobójcze są dosyć słabe. Najsilniej działają grzybobójczo właśnie czosnek i cebula. Zarówno jak na człowieka, tak i na rośliny. E, polecam więc Wam sobie zgniatać, kroić, siekać, wrzucać resztki po obraniu, łupiny. Wszystkie łupiny z cebuli i czosnku właśnie do takiej beczki z gnojowicą, żeby zmniejszyć zapach, a raczej smrodek wydostający się z naszej gnojowicy. Można również dodać, jeżeli ktoś ma na działce, liście czarnej porzeczki. Oczywiście jeszcze ich nie ma, ale z czasem jak urosną, można sobie tutaj trochę liści wrzuci-, wrzucić i podobno one zmniejszają ten, tą intensywność tego nieprzyjemnego zapachu dla nas, którzy jesteśmy na działce. Cebula i czosnek nie tylko przydadzą się jako do walki z chorobami w postaci gnojówki, ale również możemy ją wysadzić po prostu pomiędzy rzędami albo tuż obok, na przykład malin, co pomoże też odstraszać nornice, które ryją w ziemi i zjadają korzenie malin. Można również czosnek powtykać sobie przy roślinach jagodowych. Też pomoże nie dość, że na choroby, które będą atakowały, to też na właśnie takie szkodniki podziemne, znaczy szkodniki, no one też spulchniają ziemię wspaniale, ale nie chcemy ich w tamtym miejscu, powiedzmy. Także polecam pokrzywa, żywokost, cebula, czosnek. Tak naprawdę możecie eksperymentować z czym tylko wam, mm, co tylko chcecie wrzucać do tej gnojowicy i obserwować efekty. To wszystko to są zioła, które nie zaszkodzą, a pomogą.
Ja codziennie podchodzę przy płocie i zbieram, i dorzucam, i mieszam. I tak przez cały okres uprawy warzyw.